Cześć wszystkim. To znowu my. Niedziela, 10 rano, a my na boisku. Dzisiaj zawodnik, powiem wam nie byle kto, Michał Laskowski, zespół Kabareci. Cześć.
Cześć.
Szanuję, że przyszedłeś dzisiaj na 10, bo to nie był łatwy temat, nie?
No nie.
Mam nadzieję też, że dzisiaj pokażesz tutaj, jak to się gra w piłkę.
Postaram się.
Ciężki?
Też się postaram.
Zapraszamy. Michał, 3 próby, sam na sam. Gotowy?
Tak.
No tutaj ciężkim to jest ciężki do pokonania.
Widzę, że się nie chce położyć. Tak. Ojej.
Na razie bez punkcików. Ale 1 na 3.
Ja, musi być.
Dobrze, Michał. Brawo, ciężki! Widziałeś, co on ma? Widziałeś, co on ma?
Widziałem.
Michałku, to nie ma lekko u nas.
Nie ma miękkiej gry, widzę.
Nigdy.
Oho.
Jestem zaskoczony.
Ja też.
1 na 3. Powtarzalność jest.
Tak, tylko szkoda, że taka słaba. Dawaj.
Niekonwencjonalne rozwiązanie.
Czemu na słabszą ogień?
Tym razem 0 na 3. 3 konkurencje za nami, Michał. Orient, tak jak mówisz, troszkę cię zaskoczył, tak?
Troszeczkę tak, no.
Mam nadzieję, że tutaj sobie poradzisz lepiej.
Też mam taką nadzieję.
25 punktów bez odbicia, 10 z odbiciem. Tam Bodek stanie sobie za punkt, dobije w razie W, wiesz.
Rozumiem, ale jak patrzyłem, jak dobijesz, to nie wiem, czy się to uda, wiesz?
Z linii, Słuchaj.
<laughs> Jedziemy?
Dawaj.
Jesteś tam? No nie widać.
Jestem, ale w głowę nie uderzam. Punkt.
O, grubo. <laughs> O!
Konkurencja numer 5. Poprzeczki, Michał, nie muszę chyba dużo tłumaczyć. Wszystkie po kolei. Powodzonka. Trzy poprzeczki i nawet za tego słupka po koleżeńsku dam 5.
Dziękuję ci bardzo. Dziękuję ci ślicznie.
Michał, w tej konkurencji są dwa wybory, ale ja widzę, że ty już się zdecydowałeś uderzać profesjonalnie.
Tak.
Szanuję. 10 jest.
Tylko?
Tylko z odbiciem.
Ach.
Nie ma nic.
Daj z 5. <laughs>
Ale oni mnie wykorzystują, ale oni mnie wykorzystują.
No patrz, ty.
Było blisko.
Było.
Michaś, po 6 konkurencjach jak się czujesz?
Średnio.
Średnio.
Mhm.
Powiem ci, że no wyniczek taki nie spodziewałem się, może trochę lepiej, ale mam nadzieję, że tu jeszcze się poprawisz.
Będziemy się starać.
To teraz, żeby cię troszkę wyluzować, mam do ciebie takie luźne pytanka od twoich znajomych.
Będziemy się starać. Mhm. Ty.
No i nie ma. Michał, więc konkurencja numer 7. 3 rzuty wolne. Tak jak widzisz, punkciki.
Mhm.
Za rudego w twarz 7,5 płacę. Z miejsca.
Dycha.
No dobra, niech ci będzie.
Okej.
O Jezus Maria, co on zrobił?
Powtórz to, Michał.
Proszę bardzo.
Trytytka, pół punktu.
Dziękuję. Normalnie jesteś mega gość. Mega.
Michał, szanuję to, co zrobiłeś na tej wcześniejszej konkurencji.
Dziękuję.
Widły zdjęte, że tutaj w ogóle nie ma o czym mówić. Żonglereczka, 30 sekund. Każde odbicie, masz punkcik. Czym sobie życzysz, oprócz rąk. 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Góra, Michał! Tak jest! I to przeszło. Michał, ostatnia konkurencja, a tobie idzie coraz lepiej.
Mhm.
No to trochę się martwię, bo dopiero widzę, że dogrzałeś się.
To możemy cofnąć wszystko nowe. <laughs>
Nie dogrywamy, nie oszukujemy, tak jak mówię, u nas nie ma miękkiej gry. Nie ma.
Oczywiście.
Michał, 10 pompek, 10 obkrętów i żygamy.
I żygamy.
Poszedł. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, ale dobre tempo, 3, 4, 5, coraz lepiej, 6, 7, Ryanair, 8, Wizz Air, 9, jeszcze jedno, Michał, i polecieli, ale poszli!
Wow. Muszę zwolnić.
Tak jest! To z przewrotem! Dam plus 2, dam plus 2.
Dziękuję.
Michał, jak jest?
Fatalnie. Fatalnie. O Boże, kurwa.
Tak właśnie męczymy ludzi w niedzielę. Właśnie tak.
Właśnie, w niedzielę z rana.
Michał, delikatnie, nie powiem, że nie zdyszany, tak? Michał troszkę...
No nie troszkę.
<laughs> Nawet nie troszkę, troszkę u nas, tak jak mówisz, trzeba się pomęczyć, nie?
No nie troszkę. Tak.
Nie jest prosto.
Nie jest prosto.
Jak się bawiłeś?
Bardzo dobrze. Bardzo, bardzo dobrze.
Ja się cieszę. My jak zwykle z Ciężkim również bawiliśmy się świetnie, tak Ciężki?
Tak, a ciężki mnie zaskoczył przy karnych, niestety.
Słuchaj, Ciężki zaskakuje wiele osób. Tak jak mówię, to on jest ciężki do pokonania. Wiesz, o co chodzi?
Rozumiem już teraz tą ksywę, okej.
Ale wagowo też.
<laughs>
Michał, jeszcze raz dziękuję.
Ja również bardzo wam dziękuję.
Michał Laskowski, Kabareci. Do zobaczenia, do następnego. Hej!
Dziękuję.
Siema.